Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przetestujemy sobie pomadki najlepsze do całowania. I tak się śmieję, bo właśnie marka Eveline wprowadziła serię pomadek Oh My Kiss i one mają być po prostu idealne, całuśne, no i komfortowe na ustach, tak żeby nie przesuszały, no i dawały piękny kolor na ustach. No i ja mam, słuchajcie, wybrałam sobie siedem odcieni, tak naprawdę mam czternaście, ale stwierdziłam, że ten test będzie trwał po prostu w nieskończoność, więc wybiorę takie ten najbardziej takie kontrowersyjne, najbardziej zróżnicowane, bo oczywiście są też odcienie dużo różu, więc sobie wzięłam jeden odcień różu i tak wiecie, jeden odcień brązu, jeden odcień czerwieni, tak żebyście się po prostu nie zanudzili. No i co, zobaczymy sobie, czy faktycznie te pocałunki z tymi pomadkami będą takie komfortowe, jak producent gwarantuje. Więc tak, tak wygląda pomadka. Pomadka jest w takim sztyfcie, jak widzicie. Fajnie, cieszę się, że nie w pędzelku, jest to coś innego. No i konsystencja jest bardzo taka kremowa, satynowa, niezastygająca, idealna na zbliżającą się jesień, tak żeby te usta nie były przesuszone. No i co, zaczynamy. Ja zaczynam od odcienia dziesięć. Nie wiem, czy tu są konkretne nazwy, chyba nie, tylko mam tutaj napisane na wieczku dziesięć, bo jest najjaśniejszy, najłatwiej się będzie zmywać. Pierwszy odcień taki bardzo budyniowy, ale niestety nie mój. Mm, za jasny, yy, tak jak ja to zawsze nazywam, Magda Gessler. Jeśli chodzi o samą pomadkę, to jest bardzo komfortowa, jak widzicie, taka mm, powiedziałabym e, troszkę świecąca, taki balsam koloryzujący na usta, ale pigment jest bardzo, bardzo duży, bo e, pomadka, jak widzicie, daje no, kolor niezły. E, więc tak, ten odcień nie bardzo, zmywamy i następna. Lecimy z kolejną pomadką, to jest pomadka zero pięć i to jest już taki róż. No i powiem Wam, że to jest bardzo mocny <laughs> odcień. Nie wiem, czy mój, trochę taki Barbie, ale mm, może są zwolenniczki takich kolorów, takich odcieni. Jest to taki odcień szalony, dosyć letni, taki można powiedzieć bardzo imprezowy. Nie wygląda źle, bardzo mi się podoba pigmentacja tych pomadek i w ogóle aplikacja jest mega prosta, więc za to wielki plus, no a ja ciągle szukam swojego odcienia. Może ten, lecimy, dwanaście, to jest taki zgaszony róż, trochę nudziakowy. O, już widzę, że jest bardzo ładny.
No już myślałam, że to jest mój odcień, ale widzę, że ten odcień jest trochę metaliczny. Kurczę, zobaczcie, widzicie, to jest trochę metaliczny. Hmm, mm, za bardzo błyszczący. Myślałam, że będzie taki jak tutaj na opakowaniu, ale on jest, zobaczcie, w ogóle nie odzwierciedla ten kolor. Jest taki bardziej różowy i niestety metaliczny. Też nie mój odcień. Uuu, chcę mój odcień. Dobra, tu mi się trafił kolor, który nie jest odpakowany, więc zobaczcie, odpakuję go. To jest moje pierwsze wrażenie tych pomadek, ja ich jeszcze wcześniej nie używałam. Może ten odcień zero cztery. Wydaje się być taki też nudziakowy, oby nie był metaliczny. No i pomału e, widzę, że już się zbliżamy do moich odcieni. To jest fajny odcień, taki delikatny, zgaszony róż e, dzienny, bardzo ładny, zero cztery, zero cztery bardzo polecam, zobaczcie, super jest i mm, te pomadki są mega komfortowe na ustach, bardzo mi się podoba wykończenie, nie jest zbyt dużo błysku, nie jest mat, super, bardzo ładny kolor. Idziemy dalej, zero sześć to już jest taki bardziej różowy kolor, bardziej wściekły. Mhm, i widzę to już. O nie, no masakra, tragedia. Ten odcień jest chyba najgorszy ze wszystkich. O Boże, jak ja wyglądam. Nie, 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 nie. No, o Boże, straszny jest ten kolor. Straszny. Nie dość, że metaliczny, to jeszcze odcień, w którym ja wyglądam jak świnka. Zostały mi trzy odcienie. Teraz um, będzie taki wściekły róż. Ja wiedziałam, że ten róż jest kontrowersyjny, ale chciałam zobaczyć, jak będę w nim wyglądać. To jest zero sześć. Uwaga. No jak widzicie, jest to wściekły, wściekły, naprawdę wściekły róż. E, co mogę powiedzieć? No kolor taki nie, dosyć nie jest dzienny, bardziej na imprezę, na lato, ale powiem Wam, że podoba mi się bardziej niż tamten poprzedni metaliczny, jak świnka Piggy. Nie jest źle. Powiem Wam, że dosyć kontrowersyjne są te odcienie tych pomadek, a może ja takie wybrałam skrajne i dlatego. Wiecie, przypudruję się trochę. Okej. Zostały mi dwa odcienie. Został mi czerwony i taki brązowy, bardzo ciemny. Może ten brązowy, to jest odcień jedenaście. Dobra, słuchajcie, nie nałożyłam idealnie, bo ciężko jest nałożyć przed kamerą tak szybko te odcienie. Chcę zrobić szybko ten test, żeby nie trwał pięć godzin. E, jak widzicie, e, nie jest zły ten odcień, bo już ca... Aż tu wybrudziłam. Nie jest zły ten odcień, bardzo ładny. Powiem Wam, że nie jest taki ciemny jak na opakowaniu. Taka czekolada, super, bardzo mi się podoba ten odcień. I ostatnia pomadka to jest trzynaście, to jest taki winny kolor, czerwonego wina kolor. Nakładam.
Dobra, słuchajcie, bardzo ciężko nałożyć te kolory bez konturówki, takie jasne, takie bardzo napigmentowane. Tak to wygląda, bardzo ładny odcień czerwieni, zęby są białe, fajnie, naprawdę bardzo mi się podoba. Słuchajcie, najbardziej z tych dziennych kolorów spodobała mi się czwórka, ale jestem zachwycona wykończeniem tych pomadek, naprawdę podoba mi się ta... Hmm, ta taka komfortowość, ta kremowość tych pomadek, bardzo fajnie to wpływa właśnie na komfort noszenia. Polecam Wam na jesień, zimę te pomadki, bo są balsamem, ale też kolorem. No i na pewno sprawdźcie sobie te pomadki, są już dostępne w Rossmannie. Ja Wam podlinkuję na dole w opisie, żebyście widziały cenę i w ogóle jakie są wszystkie dostępne kolory. No i co, ja się z Wami żegnam. Dajcie mi oczywiście łapkę w górę, jeśli ten film Wam się podobał. Do zobaczenia, do następnych filmów. Pa, pa.